No, siemanko, szanowanko, z tej strony Wściekły. W tym oto odcinku będziemy grać w Fortnite. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Dawno nie grałem. O kurde. Te emotki wszystko zmienili. Ja nie wierzę. Autka, instrumenty? Po co mi instrument? Nie wiem. <clears throat> Dobra, lecimy. A w ogóle nie znam tego sezonu, to więc nie wkurzajcie się, jak będę grał gorzej niż... <sighs> Naprawdę, nie powiem co. Grałem już jedną rundę i mi słabo wyszło. Kamnazda, hop, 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 hop. Oh. Oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału i zostawcie łapkę w górę. Dobra, kogoś muszę trafić. Ty jakie super. Kurde, nie zdążyłem. Dobra, lecimy na pociąg, lecimy na pociąg. To jest fajna miejscowa. Tam leci. Tam jest. Złapiemy go idealnie tam. <sighs> Mam cię! <laughs> Nie, ja wlecę idealnie. Ja wlecę idealnie. Ty co jest? Ale co to jest? A, co to było? Ty, ale fajnie się chodzi.
No dobra. O, ja nie wierzę, widzowie. Nie no! Gdzie on jest? Nice. Na pewno? Chyba tego nie chcesz. Skillofowałem chłopa! Ty snajper miał? O, ja jestem dobry snajperem. Aha, ale się buduję do dupy w tej grze. Teraz. Dobra, gdzie on jest gadać? Ja nie wiem, jak ja to unikam. Widzowie. Huh. Ty jak spiderki to jest. To jest jak spiderki. Fajne. Super. Mogę?
Ty, spiderki, spiderki! To są ewidentnie pod... To jest ten, rodzina spiderków. Ty, ten. To jest taki kuzyn spiderek, ten ze Spidermana, no. Ten sezon, no fajny był. O, fajnie się na to wszystko patrzy. Nice. Dlatego zawsze byłem snajperem. O, hej! Aha, do ciebie nie mogę. Ja chcę pompę. Ludzie. Mnie to zadaje. Mhm. No! Ez. Ja się go boję. Ja się tak prawie zesrałem. Co jest? Jakieś nowe rzeczy dodali. No i ten Fortnite to już mi się zaczyna podobać. Kurde, fajny, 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 naprawdę fajny. A co? Co to? O, możemy to wziąć? No dawaj. To ma bardzo słaby zasięg. Co to było? Aha. Te, ale fajne to jest fajny ten sezon, spoko jest.
Jak na razie. Może są sejfy, tak jak wcześniej. Ty, tu działa tak... O, jak... Budować się chłopczyk nie umiał. 5 fragów, spoko, spoko. A to co? Tam co jest? Dobra, lecimy tam. Ej, to o wiele pomaga w wydostaniu się z czegoś. Tam jest. O, <laughs> ale zamczysko. Ogromne. O. Ktoś do mnie strzela. Ciekawe skąd. No misiu, wystaw się. Ja ci pomogę. Chodź, ja ci pomogę zdobyć wina, co? No zresztą. Ty! Bez celownika dostał! XD. O, tam coś jeszcze. A, dobra. O kurde, no misiu, dzięki za broń. Dzięki za No, jesteśmy na samym dachu. Tam. Ej, on mnie widzi, on ma aimbota. Kurde. Co to jest za apteczka? On jest za dobry chyba. Dla mnie. Nie, mam lagi, mam lagi, mam lagi. Ja miałem pieprzone lagi! Jak on mi dał 250 na głowę. O kurde. 10. miejsce, spoko. O kurde. <laughs> Dobra, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie. I widzimy się w następnym odcinku.